No, także cześć, siemano, witajcie w kolejnym vlogu po takiej trochę znowu przerwie, ale jest vlog. Orka, jak widzimy, <laughs> orka Ursusem, tak, Ursus wrócił do żywych po 30 latach. Właśnie go testujemy, drugi dzień już. Orzemy rabewerkiem, w ogóle wam powiem, trochę ten pług mały przy tym traktorze jest, przez to, że jakoś duży wydaje. No ale jakby mu tak, kurwa, to jest bruzda. Ale jakby mu tak czwartą skibę dołożyć. Bo teraz jak patrzę, to on idzie tak troszkę koło, no... Tak teraz jest równo, to na pół koła bierze. Myślę, że jakby czwarta skiba była, to by szedł prawie za koło. No i co? Bo powiem, idzie to dość dobrze. Troszeczkę go zgłębiłem bardziej. Orzemy pod pszenicę. No i widzimy, są takie nierówności, bo to było zagonowym orane, ale chyba źle nie jest. No. Chyba źle nie jest. Tak sobie chodzi. Dobra, także teraz tak. Mamy mu żółwia. Czwórkę polową. O, tak sobie chodzi. Ogólnie nie ma jeszcze drzwi, nie ma szyb. Tak to na razie próbujemy. No. Bo jeszcze trzeba będzie właśnie rozbierać. No. Znaczy no, rozbierać jak rozbierać. Rozkładać po prostu do kupy, bo jest tu głośno, jak nie słyszymy. O, tu jest chyba nie prawie na raz. Sam raz na raz. No głębiej wejdzie w ziemię, ale to nic. Nie no, w miarę ładnie chodzi. Nie ma co narzekać. Widzimy orka pod rzepak. Rabewerkiem. Jak widzimy, nie dość dobrze. Orzymy na razówkę, bo jest dość, jak widzimy, sucho. Mamy dzisiaj godzinę 15:18, 18 sierpień. Zacząłem sobie orać, tam już mam przed fosą zorane. Teraz właśnie orzemy tutaj za fosą. No i co, rzepaku będzie w tym roku zabójcze 3 hektary. 3,10 będzie dokładnie. Także myślę, że będzie tak w miarę.
No i co wam powiem, Zetorek sobie radzi dobrze. Pługiem myślałem, że będzie gorzej, aczkolwiek jest bardzo dobrze. Słuchajcie, bo tu trzeba zorać poprzecznie, jak będzie teraz. Zrobimy teraz tak. Trochę to zaboli ten, ale to nic. Dobra. Słuchajcie. Dobra. Sobie odarłem od miedzy, żeby było lepiej orać. No i myślę, że będzie dobrze orać. Także czekajcie, zaraz wam nagram po prostu poprzeczek zaoram. Dobra, od miedzy sobie już przejechałem, jakoś to wyszło. Jechałem trochę wolniej. Widzimy, pług ładnie dość kryje, aczkolwiek brakuje mu ścinaczy i on czasami sobie nie dorzuci. Ale to nic. Tu się nie ma co przejmować. Tu jest 2 hektary w kawałku. Był tutaj jęczmień zimowy, było tu rozsiane również wapno. Wapno, które wygrałem. Mam film, muszę wrzucić, ale nie ma kiedy. Nie chce mi się składać go na razie. No. No i co, jak mówię, mamy dzisiaj 18 sierpnia. Myślę, że termin na orkę po rzepak dobry. Ogólnie co, żniwa przebiegły bezawaryjnie. To mnie bardzo cieszy. Żniwa przebiegły bezawaryjnie. Sezon się nie psuł. No. Także jest okej. No a co to więcej powiedzieć? Trzeba to będzie jeszcze dzisiaj od razu chyba uprawić. Bronami przejechać. I liczyć, że popada, bo takie chmury chodzą. Widzimy, o, jakieś liście tam leżą. Jakieś chmury tu chodzą. Ja zatrzymam się na chwilę. Zatrzymam się na chwilę, to wam pokażę. O. To wam pokażę coś. Trochę się kurzy. No, pług taki, bo nie wiem, czy go pokazałem tak dokładnie. Chyba go pokazałem, ale teraz wam pokażę. O, właśnie. Jak widzimy, Zetor ma eurohaki założone. Drugiej kategorii. Bo jednak wygodniej jest z hakami, jak bez. I wiecie, no po prostu jest lepiej zapinać. W ogóle teraz lepiej zapiąć wszystko czy coś. Są jeszcze troszeczkę dalej. Co, orka nie za głęboka, bo jest sucho, nie wiem, 20 cm jest, 20 chyba 2. Tak ten zestaw wygląda. Myślę, że spoko. Pług będzie ogólnie remontowany, myślę przez zimę. Ale zobaczę. Jak z czasem. Krój jest od zagonowego. Ogólnie zagonowy pług jest do sprzedania, jakby ktoś chciał kupić, za 3,5 tysiąca mogę oddać. Także jak ktoś by był zainteresowany, o, tu widzimy, wapno leży. Jakby ktoś był zainteresowany, to on to jest taki się zrobił, taki czarny popiołkowy. No. Ale to dobrze. Klapki na tłumiku nie ma, nie założyłem dalej. Także to.
Co tu bardzo opowiadać, nie ma bardzo o czym nawet w sumie. Myślę. No nie wiem, myślałem, że będzie ciepło, ale są zimne, czyli nie jest tam. Ogólnie wilgoć ziemi widzimy, jest tylko to jest taka zima niewdzięczna. I patrzcie, co tu się rwie. Jakie skały. Ale to nic, trzeba to będzie rozboronować. Ścieżki tu poprzejeżdżałem. Są pozrywane agregatem. No i powiem wam dobrze, że to było zrobione, bo <laughs> przynajmniej teraz lżej się orze na ścieżkach. Nie? I co, kółko też było zreanimowane, bo rozleciane było. Łożysko jest założone nowe. No i co tu więcej pokazywać? Myślę, że trzeba orać, bo coś nagrywam w międzyczasie jeszcze. Była tutaj soja. O, była tutaj soja. Siana. No i uprawiamy pod pszenicę. Pokażę wam, bo Ursus się. Ja ma to tamto. Uprawiamy pod pszenicę właśnie po soi. No, jak widzimy, tak wygląda uprawione. Nie jest ładnie, bo nie ma, tu był taki lizak z tyłu, ale coś lizak gdzieś przepadł i go nie ma. Ale to się jeszcze doprawi, albo tak zasieje, nie no, doprawić trzeba będzie. No i co? Założyłem szybę z tyłu do Ursusa, jak widzimy. Ogólnie wam powiem, ciężko tu ma jechać, to jest strasznie twardo. No, twardo jest. Trzeba mu upuścić jeszcze wiatru chyba z kół trochę. Albo obciążniki mu dołożyć. Rura się robi złota. Rura się robi złota. To była kiedyś kukurydza, no w tamtym roku w sumie. Tam nie wiem, czy będzie widać 1134. Za Agromaszem. Za Agromaszem. Tak to miesza. Chyba dobrze. Chyba to dobrze miesza, nie wiem. Ogólnie przedwczoraj był... Wczoraj? Przedwczoraj był przymrozek. -2 było. A dzisiaj już jest ciepło, jak widzimy, słonko świeci. Słonko świeci, wszyscy sieją, wszyscy w polach robią. Ogólnie głośno tu jest strasznie, ale no nie ma jeszcze drzwi, szyb. Trzeba będzie to wygłuszać jeszcze. Tą kabinę.
Ale jak widzimy, idzie bez zająca, bez żółwia praktycznie. Zetor by tu pierdział na przykład pod tą górkę, chyba tą piątkę terenową zawrócić. Pewnie. A ten idzie. Nawet dymka bardzo nie puszcza. No. Ogólnie już mam tu trochę posiane pszenicy. Też wam nagram siew nowej odmiany. Ale to jak będę ją miał po niedzieli. No i co to dużo mówić? Nie ma w sumie co. Ursus sobie chodzi, wam powiem, nic się mu nie dzieje nawet. A, urwała się linka do obrotomierza. To wam jeszcze mogę powiedzieć. No i co, no i chyba tyle wam powiem. Więcej wam nie powiem, bo nic nie wiem.